To jest ogólnie lepszy kebab. Kosztuje tyle samo, lokale są obok siebie. Jak miałbym wybierać tylko między tymi dwoma, no kurczę, no poszedłbym do Esnafa. A teraz czas na cebulę numer 2. Robimy krok w bok i idziemy do Esnafa. Zapłaciliśmy za kebaba dokładnie tyle samo co w Sapko, czyli 31 zł. Też mamy sosy na wynos, ale sosy były o złotówkę droższe, czyli każdy sos zamiast dwóch kosztował 3 zł. Za to torba była za darmo. Jakiś jest dłuższy troszeczkę. Naprawdę fajnie to wygląda. Do mobilnego studia mieliśmy chwilkę, więc nie zdążył nam się zaparzyć ani nic z tych rzeczy. Słuchajcie, ja jestem zdumiony, że ten lawasz jest takiej wielkości i szczerze, naprawdę smakuje ekstra. Od razu widać, że nie ma zielonego. No ktoś powie, że bebram się w mięsie, że to obrzydliwe. Wcale nie. Akurat mi się to bardzo podoba. Sprawdzamy same mięso. Jest cieniej pokrojone, przynajmniej ten kawałek jest cieniej pokrojony. Ogólnie sam kebab, jak i lawasz, jest delikatniejszy niż w Sapko. Kurczaczek super kruchy, bardzo dobrze przyprawiony. Sprawdźmy wołowo-baranie. Też to mięso na kręciołku wyglądało zupełnie inaczej niż to w Sapko. Jest delikatniejsze. Esnaf, tak jak mówiłem, powiem dzisiaj to chyba trzeci raz, jest mniej ordynarny, z takim delikatnym kebabem. Jak masz ochotę na delikatnego kebaba z dobrymi sosami, idziesz do Esnafa. Wydajesz te 31 zł i jesz dobrego kebaba z dobrym lawaszem. A ja przybyłem, zjadłem i oceniłem.